Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Gotowanie z robotem kuchennym Cobbo. Dzisiaj przy pomocy robota Cobbo 7 przygotujemy sobie prawdziwą bombę witaminową dla naszego organizmu. Idealne na taką właśnie porę jesienno-zimową. Będzie to smoothie. Mamy tutaj w Cobbo 7 naprawdę bardzo duży wybór smoothie, tylko wyobraźnia nasza nas ogranicza, jakie jeszcze możemy sobie tutaj owocowe koktajle przygotować. Ja dzisiaj przygotuję koktajl, który jest z najnowszej aktualizacji robota Cobbo 7. Będzie to smoothie z winogronami, z kiwi i sokiem z limonki. Zatem Was gorąco zachęcam do obejrzenia filmu z przepisem, a jeszcze chcę Wam przypomnieć, że we wrześniu, do 30 września obowiązuje mój kod rabatowy GOT400 na zakup robota kuchennego Cobbo 7. Link do sklepu jak zawsze znajdziecie w opisie pod filmem, zatem macie okazję, żeby kupić robot w niższej cenie. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału, ponieważ w każdą sobotę o godzinie 9 macie nowy film z przepisem z użyciem robota Cobbo 7. Zatem zapraszam na film. Nasze smoothie przygotujemy tylko z trzech składników. Są to winogrona zielone bezpestkowe. Mamy tutaj kiwi. Ja wybrałam kiwi gold, ponieważ jest słodziutkie w smaku. I mamy tutaj sok z dwóch limonek, taki z miąższem, no i jeszcze woda. I to tworzy całość naszego koktajlu. Przepis wybrany, winogronowe smoothie z kiwi i limonką. Ok, wszystkie składniki wymienione, ale to już wiecie z moich poprzednich filmów. Wciskamy dalej. Macie tutaj możliwość zważenia sobie wszystkich składników po kolei. Ja już mam przygotowane, dlatego wciskam dalej. Teraz mamy pierwszą czynność zrobić, czyli zetrzeć skórkę z limonki i wycisnąć sok, odstawić, bo już mam to przygotowane. Wciskam dalej i teraz już do naczynia miksującego wkładamy praktycznie wszystkie składniki, które tutaj mamy wymienione. Ja tylko pominę cukier, ponieważ uważam, że te owoce są już na tyle słodkie, że już nie trzeba ich dosładzać. Zdejmujemy pokrywę. Wagę mam wyzerowaną i przekładam 420 gramów winogron. Do tego dajemy 330 gramów kiwi. Kiwi jest pokrojone na takie kawałki. Dalej wlewam sok z limonki, zeruję wagę i wlewamy 450 gram wody niegazowanej. Tutaj mam 452 gramy. Te 2 gramy naprawdę nie robią różnicy. Wciskamy przycisk dalej. Teraz sobie zamknę pokrywę.
I naciskamy start. Na obrotach 7 przez minutę będzie tutaj robił nam się pyszny koktajl owocowy start. Już ostatnie sekundy. O, smoothie już mamy gotowe. Możemy sobie podawać z kostkami lodu. Tak wygląda gotowe smoothie. Ma idealną konsystencję do picia. Ja sobie już tutaj przygotowałam dwie szklaneczki z lodem, także wlewamy. Nie dość, że to pięknie wygląda, to jest naprawdę prawdziwą bombą witaminową dla naszego organizmu. I mamy pyszne owocowe smoothie gotowe. Ja już za chwilę będę się delektować tym pysznym koktajlem. Chciałam wam jeszcze powiedzieć ciekawostkę. Teraz jest jesień, mamy tutaj w składzie kiwi. Jedno kiwi to jest 100% dzienne zapotrzebowanie na witaminę C, także jest idealne teraz na tą porę przeziębień. I co zawiera jeszcze kiwi? Zawiera serotoninę, czyli hormon szczęścia. Zatem tym bardziej warto sobie zrobić taki pyszny koktajl owocowy. A z cobbo 7 widzieliście, zajmuje to naprawdę krótko, bo tylko minutę. Przypominam Wam o kodzie rabatowym, który obowiązuje we wrześniu, GOT400. Możecie kupić cobbo 7 aż 400 zł taniej. Link do sklepu macie pod filmem. Po tym czasie obowiązuje mój standardowy kod GOT250. Zatem zostawcie komentarz pod filmem, łapka w górę, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie.